Kolejny dzień.
W przytułach.
Orka pod żyto oramy, ale kurde mol, niewiele ten deszcz dał, popatrzcie widzowie, kurde bele.
Będzie chodził, aż się dotrze i albo się zatrze, albo kurwa będzie chodził, no.
Pakiet mini trzysta i pakiet premium kurwa pięćset. Cześć pan kurwa mini, to masz pan mini. Spoilery kurwa z tyłu eleganckie, orurowanie.
Dobry wieczór, Polska! Dobry wieczór! Całe gówno dał jeden deszcz, zobaczcie widzowie, kurde bele, patrz ta kurde bele. Całe gówno dał jeden deszcz na taką wielką suszę. Tam ojciec już ora, kurde bele.